Cześć. Dzisiaj muszę otworzyć ul, czyli poniedziałek, dzień po. Wczoraj otwierałem ul, no i bzyczało tam, śpiewały pszczoły w środku i było prawdopodobieństwo, albo jest, że mam jakąś nową, drugą królową. No i muszę sprawdzić każdą ramkę jeszcze raz bardzo dokładnie, co tam się dzieje. Aczkolwiek patrzyłem na poprzednim nagraniu, to wyszło na to, że ta pszczoła królowa, która tam jest, która była widoczna na zdjęciu, to jest prawdziwa królowa. Czyli oprócz królowej, która się tutaj znajduje od samego początku, prawdopodobnie jest jeszcze jedna. I muszę znaleźć ją, tą jeszcze jedną, i jeżeli by była, no to mam tutaj takie coś na tą pszczółkę, żeby ona mi nie uciekła. Naprawdę mówiąc, to nie mam tutaj żadnego. Tutaj jest zamknięcie. Z tej strony też powinienem tutaj zamknięcie jakieś mieć. Ale to jak znajdę tą królową, to jeszcze wtedy ewentualnie pomyślę, żeby mi tutaj nie uciekła. Nie wiem, włożę kawałek trawy albo kawałek tutaj jakiejś folii. O, widzicie co. Dobra, no to co? No spróbujemy to otworzyć. Jeszcze raz to dokładniej przeglądnąć. Co się to tutaj działo? Co się to tutaj dzieje? Ogólnie szukamy drugiej matki. Ogólnie szukamy i pierwszej matki, i drugiej matki. No nic, kurczę, nie wiem od której ramki. Od tej zacząć. To była akurat pusta ramka. Nie, to była ramka z węzą. Aha, bo ramki puste, czyli ramki pracy, prawdę mówiąc, to były w dolnym korpusie, tak zwanym korpusie gniazdowym. No co, ja muszę siedzieć teraz przeglądać, czy tu czasem gdzieś mamuśki nie widzę. Bo innej możliwości nie ma.
Przydałoby mi się położyć to, oprzeć. Ewentualnie spróbować delikatnie je umieść. Tutaj nie widzę. Najlepiej to by było tak tutaj położyć. I niech stoi ta ramka. Ona się sama z siebie nie przewróci.